A girl will never forget the boy she likes,
Dziewczyna nie zapomina pierwszego chłopaka, który wpadł jej w oko.
even if things don't quite work out.
Nawet jeśli nie było to miłe doświadczenie.
Why did you do that?
Dlaczego to zrobiłeś?
Dog.
Cuchniesz jak psia kupa.
Stupid.
Jesteś głupia jak psia kupa.
You're made out
Jesteś ulepiona z psiej kupy.
But usually someone is there to offer words of wisdom.
Zawsze znajdzie się ktoś, kto cię pocieszy.
Made of
Jestem ulepiona z psiej kupy.
poo.
Honey, do you know why that little boy did those things and said those things?
Wiesz, dlaczego tak powiedział? Bo mu się podobasz.
It's because he likes you.
And there it is.
Oto początek naszych kłopotów.
That's the beginning of our problem.
That little boy is doing those terrible things.
Zachowuje się okropnie, ponieważ się w tobie kocha.
He's got a crush on you.
Do you know what this means?
Do czego to prowadzi?
We're all encouraged, no, programmed to believe that if a guy acts like a total jerk, that means he likes you.
Jesteśmy zachęcane, nie, zaprogramowane, by wierzyć, że jeśli facet zachowuje się jak skończony dupek, znaczy to, że mu się podobamy.
Here's the problem. He likes you.
Jesteś zbyt ładna, zbyt cudowna.
You're too pretty and too awesome.
Nie potrafi tego udźwignąć.
He can't handle it. That guy don't so obviously like me.
Spodobałaś mu się. Pewnie zgubił twój numer.
He's not asking you out because he's intimidated by your professional success.
Boi się kobiet sukcesu. Nie chce się umawiać ze strachu przed twoją emocjonalną dojrzałością.
母乳の吸い方をよく知らなかったのね。ああ、そうか。
Trust me, it's because he's getting out of
Właśnie zakończył poważny związek.
Trust me, it's because he's never had a serious relationship.
Nigdy nie był w poważnym związku.
Ndinofunga kuti mukomana akakanganwa nhamba yekumba kwako.
Nie pamięta numeru twojej chaty. Albo pożarł go lew.
Ichokwadi.
Jesteście wspaniałe.
Why do we say this stuff to each other?
Dlaczego wygadujemy głupstwa?
Is it possible that it's because we're too scared?
Ze strachu?
It's too hard to say the one obvious truth that's staring everyone in the face?
Czyżby prawda nie chciała nam przejść przez gardło?